Jezus powiedział do swoich apostołów: miejcie się na baczności przed ludźmi. Będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować. Nawet przed namiestników i królów będą was wodzić z mego powodu na świadectwo im i poganom. Kiedy was wydadzą, nie martwcie się o to, jak ani co macie mówić. Bo w owej bowiem godzinie będzie wam poddane, co macie mówić. Gdyż nie wy będziecie mówili, lecz Duch Ojca waszego będzie mówił przez was. Brat wyda brata na śmierć i ojciec syna. Dzieci powstaną przeciw rodzicom i o śmierć ich przyprawią. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia, lecz kto wytrwa do końca, ten będzie zbawiony. Kochani, wczoraj przeżyliśmy Boże Narodzenie, taką, powiedziałbym, wspaniałą uroczystość, coś, co jest jakimś ogromnym darem dla nas ludzi. Darem, który do dzisiaj nie jesteśmy w stanie tak naprawdę zgłębić, nawet sobie uświadomić, jak to jest wielki dar. Syn Boży, czyli ten, który jest sam Bogiem, stał się jednym z nas. Uniżył samego siebie i przyjął naszą ludzką kondycję, nasze życie. W tym wydarzeniu jest coś niesamowitego, bo Bóg przekazuje nam to, co dla nas jest prawdą, prawdą, która nas wyzwala i prowadzi do życia. Mianowicie pokazuje z jednej strony, jak bardzo nas umiłował, jak sam bardzo pragnie z nami jakiejś jedności, więzi, a jednocześnie poprzez swoje narodzenie pokazuje nam, kim naprawdę jesteśmy, o co chodzi w naszym życiu, do czego mamy dążyć, kim się naprawdę mamy stać. Jest to ogromna łaska. I ten, który przychodzi na świat, głosi dobrą nowinę, Ewangelię. Ewangelię miłości. Potem święty Jan, ewangelista, jakby streszcza to Boże przesłanie w tym zdaniu, że Bóg jest miłością. I tylko ten, kto naprawdę wejdzie w miłość, sam podejmie miłość, staje się autentycznie Jego dzieckiem i poznaje Boga. Wypełnia to, co jest istotą Jego życia. I taka jest zasadnicza Ewangelia, którą Pan Jezus, wcielony Syn Boży, przynosi i głosi. Dzisiaj wspomnienie świętego Szczepana, pierwszego męczennika. Człowieka, który tą Ewangelię starał się głosić i za to, że opowiadał tą dobrą nowinę ludziom, został uznany za bluźniercę i został w okrutny sposób zamordowany przez ukamienowanie.
Jest dobra nowina, jest jakieś ogromne obdarowanie człowieka, łaska, która przekracza nasze wyobrażenia i jest reakcja człowieka, który wobec tej łaski, wobec tej dobrej nowiny odpowiada agresją, złością, nienawiścią, która przysparza o śmierć. I to się stało nawet w życiu samego Syna Wcielonego. Został uznany za bluźniercę i skazany na najgorszy rodzaj śmierci. To jest jakieś niesamowite zderzenie. I dzisiaj właśnie w tym drugim dniu, jak dla nas drugim dniu Bożego Narodzenia, paradoksalnie właśnie przeżywamy to zderzenie. Z jednej strony ta wspaniała, dobra nowina o Bogu, który jest miłością, który przychodzi z miłości dla nas, po to, żeby nas doprowadzić do siebie, uczynić z nas dzieci Boże. A z drugiej strony ta nienawiść w sercu człowieka, która niszczy. Niszczy, nie tylko przekreśla tą dobrą nowinę, ale jeszcze wyraża się w zamordowaniu, mordowaniu innych, którzy tą nowinę noszą. I trzeba po prostu, kochani, powiedzieć, że niestety to się cały czas realizuje w historii. Dzisiaj chrześcijanie należą do grupy najbardziej prześladowanych na świecie. Corocznie przynajmniej kilkadziesiąt, jak nie ponad 100 tysięcy chrześcijan jest zabijanych za to, że są chrześcijanami. To się nie dzieje w Polsce, na szczęście, ale na świecie w różnych miejscach tak się dzieje. Tak rzeczywiście jest. Mało tego, właściwie nikt na świecie nie występuje w ich obronie. To jest też jakiś dramat i jakiś znak pogubienia, kompletnego pogubienia człowieka i niedorastania człowieka do tej dobrej nowiny, do Ewangelii, którą przyniósł Pan Jezus. Syn Boży, stając się człowiekiem, zdawał sobie sprawę, jacy jesteśmy. A mimo wszystko przyszedł, aby nam tą dobrą nowinę ogłosić. I to w Ewangelii bardzo wyraźnie zapowiedział. Dzisiaj mamy właśnie takie słowa. Miejcie się na baczności przed ludźmi, będą was wydawać sądom i w swych synagogach będą was biczować. Nie tylko chrześcijanie będą prześladowani przez świat, to co my nazywamy światem, pogan, ludzi ateistycznych, zlaicyzowanych, dla których Bóg nie ma znaczenia, ale także jak tutaj Pan Jezus mówi w synagogach, zwraca wtedy uwagę na Żydów. Ale trzeba powiedzieć, że w historii zdarzało się też tak, że sam Kościół prześladował tych swoich najlepszych przedstawicieli. W życiorysie świętych możemy znaleźć takie wątki, kiedy oni byli prześladowani przez Kościół.
I to czasami bardzo dotkliwie. To nie jest problem tylko mentalności świata wobec religii chrześcijańskiej. To jest także problem złości i nienawiści samych chrześcijan do tych, którzy chcą autentycznie żyć Ewangelią. Niestety takie coś się powtarza do dzisiaj. Tak bywa. Natomiast jak można rzeczywiście kroczyć za Chrystusem i być autentycznie Jego uczniem, no to Pan Jezus mówi o tym wytrwaniu do końca. Będziecie w nienawiści u wszystkich z powodu mego imienia. Lecz kto wytrwa do końca, będzie zbawiony. Z powodu Jego imienia. Imię oznacza w Biblii istotę człowieka, ale od strony jego, powiedzielibyśmy, misji, charyzmatu, jego posłania. Przesłaniem Jezusa było zbawić świat. To przesłanie jest zawarte w Jego imieniu. Jezus oznacza Bóg zbawia, dosłownie Jahwe zbawia. I On to realizuje. Zbawia przez posługę miłości, przez miłość do końca. I ci, którzy autentycznie podejmują takie przesłanie, bywają w nienawiści u innych, nawet u wyznawców Chrystusa. Tak powiedziałem, tak się zdarza. Ci, którzy konsekwentnie realizują w swoim życiu przesłanie Ewangelii, czyli przesłanie miłości, bywają w nienawiści. To jest ten paradoks, z którym mamy do czynienia właśnie w tym zderzeniu między innymi pomiędzy tymi dwoma świętami, Boże Narodzenie i śmierć świętego Szczepana. To musimy pamiętać, że to tak jest, że aby być rzeczywiście uczniem Chrystusa, trzeba dawać świadectwo i trzeba wytrwałości w tym świadectwie. Nie można się dać sprowadzić do poziomu jakiegoś myślenia ideologicznego, przeżywać swoją wiarę właśnie jako rodzaj ideologii. Tak to często teraz dzisiaj dosyć wyraźnie widać u niektórych wyznawców Mahometa. W imię właśnie swojej wiary są w stanie mordować innych ludzi. To jest wyraźne przeżywanie religii jako ideologii. Niestety także takie sytuacje były w chrześcijaństwie, jak pamiętamy z historii. I to jest na pewno nie to, o co chodziło w Ewangelii. Jeżeli my podejmujemy autentycznie tą tajemnicę Bożej miłości w swoim życiu, to często będziemy doświadczać przeciwności ze strony człowieka. A jest to właśnie wynik tego, że w nas ludziach jest jakieś zranienie, to co my nazywamy tajemnicą nieprawości, grzechu pierworodnego, który powoduje, że Autentyczna Ewangelia spotyka się z agresją, jak to było w przypadku Pana Jezusa, jak było w przypadku świętego Szczepana, którego dzisiaj wspominamy. Natomiast my musimy konsekwentnie tą miłość wybierać, bo tylko wtedy autentycznie dochodzimy do pełni życia i możemy stać się autentycznie dziećmi Bożymi.